Present Simple.
Present Simple, czyli czas teraźniejszy prosty, jest stosowany, by wyrazić, że jakaś czynność wykonywana jest z pewną regularnością lub wcale. Stąd też często w zdaniach w tym czasie możemy napotkać określenia czasu jak always, zawsze, usually, zwykle, often, często, sometimes, czasami, never, nigdy. Lub określamy powtarzalność za pomocą every day, every week itd. Często spotykamy ten czas w nagłówkach gazet, narracjach, rozkładach jazdy. Przy odmianie czasownika w czasie teraźniejszym przez osoby jego forma podstawowa zmienia się tylko dla trzeciej osoby liczby pojedynczej. Wtedy na końcu czasownika dodajemy s lub s. Oto przykład zdania w czasie present simple.
I play volleyball every day.
Gram codziennie w siatkówkę.
He always drinks coffee after work.
On zawsze pije kawę po pracy. Pytania w czasie present simple tworzymy za pomocą do i does, które umieszczane są przed podmiotem. Operator does stosujemy tylko w trzeciej osobie liczby pojedynczej, natomiast operator do używany jest do wszystkich pozostałych osób. W pytaniach nie dodajemy już końcówki s do czasownika w trzeciej osobie liczby pojedynczej, tak jak ma to miejsce w zdaniach twierdzących. Tę końcówkę zastępuje s w does.
Do I play volleyball every day?
Czy ja codziennie gram w siatkówkę?
Does he always drink coffee after work?
Czy on zawsze pije kawę po pracy? Przeczenia w czasie present simple tworzymy, dodając not po operatorach do lub does. Do not i does not występują zazwyczaj w formach skróconych don't i doesn't. Oto przykłady przeczeń w czasie present simple.
I don't play volleyball every day.
Nie gram codziennie w siatkówkę.
He doesn't always drink coffee after work.
On nie zawsze pije kawę po pracy. W przeczeniach, podobnie jak w pytaniach, do czasownika w trzeciej osoby liczby pojedynczej nie dodajemy już końcówki s.